Dobra. Battle Royale.
No ja
Zaczynamy.
zaczynam.
Mam. Granatę nawet wziąłem.
No, granatem, no.
Ja mam łuk dla ciebie. Jak coś, bo tu ich więcej nie ma.
Dobra, spoko.
Albo pistolet jeszcze był
Idę, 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 idę,
Idę,
tutaj.
idę, idę.
idę, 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 idę.
Bo to jeszcze pistolet jest, no. Ja utrzymuję to, ale
Gracza masz po lewej, gracza masz po lewej.
Gracza masz po lewej.
nie widzę dokładnie, którą lewa.
Lewa, no twoja lewa.
Lewa, no twoja lewa.
Moja lewa?
No.
No.
Biegnie.
Biegnie.
Do tego kempingu.
Do tego kempingu.
Więc uważaj.
Nie to gorzej.
Tak, jak biegnie, to on nie ma amunicji, ale broni.
Raczej nie.
Abym go, abym go zobaczył. Czekaj, zabiorę broń.
Nie wiem, nie widzę go teraz.
Zabiorę broń i wtedy... O, bierz broń, bierz broń, tu masz broń.
Dobra, jest.
Wybieraj wszystko. Mówisz, że po, po lewej gdzieś gracz był, tylko gdzie on jest?
Dobra.
O, jest, no.
No mówiłem.
Kurwa mać. Ej, on strzela do mnie.
No a co się dziwisz?
No a co się dziwisz?
Kurwa, no ja nie mogę, bo jakieś bugi są w tym dzisiaj H jeden Z jeden. Ty, krwawie, umarłem. Ty, co się dzieje, kurwa? Ja nie mogę dzisiaj podskoczyć nawet. Ty też możesz, czy nie?
Raczej chyba nie.
Czy mi H jeden...
Raczej chyba nie.
Ty, co dzisiaj się dzieje? No ja nie wiem, kurwa. Ty, weź moje rzeczy, tam masz karabin.
Gdzie ty to masz?
E, tutaj po lewej, moje trucho jest.
Nie ma.
Jest.
Nie ma!
Nie ma.
Jest truchło, moje rzeczy. Ja ciebie jeszcze nie widzę, bo ja jakbyś przeszedł tutaj, to bym cię widział, czy nie? Pode mnie.
Ja widzę tylko jakiegoś gracza jak ten.
No to strzelaj do niego.
Ale nie te całe przedmioty.
Te całe przedmioty.
Po, przy moim truchle powinno być yy, plecak, bo ja widzę go. Plecak jest i w tym plecaku wszystkie itemy.
Ale to gdzieś umarłeś, kurde, nie wiem gdzie.
Ale to gdzieś umarłem, kurde, nie wiem gdzie.
No przy tym graczu, co mnie atakował, przy lewej stronie.
Hm. Nie hmm. widzę.
A nie szłeś za mną w ogóle? A gdzie się tak schował?
Nie, ja stałem.
Eee, stałem się, przyglądałem, tak? <laughs>
Hehe.
Jakiegoś wozu? Nie wiem.
Jakiegoś
Nie, nie, to jest po ten, kilka metrów yy, od kempingu, tak po lewej stronie. Zobaczysz, jak trupa zobaczysz, no. A jak nie, to walcz, no najwyżej już, jak nie znajdziesz się. Na razie nikt tam nie podchodzi, bo mam podgląd do moich y, rzeczy. Póki ty nie zginiesz, to ja nie, e, zostaję, więc wiesz.
Hmm.
<laughs>
Hmm.
Gdzieś ty to kuźwa zostawię.
Więc wiesz. A nie jest oświet... O! Widzę ciebie! W lewa, do tyłu.
Do tyłu?
Tak, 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 idź, idź. Oj, widziałem twój cień, no nie w tą stronę, w tamtą drugą. Bo ja nie mam napisane lewa.
Kuźwa, jakiś gracz.
No to strzelaj do niego. No to są szybkie misje zawsze, zawsze tak, kurde, z tamtym graczem to grałem y, dokładnie, jak długa bitwa, to piętnaście minut max. Ale kurczę, no.
Gdzieś ty zostawił te rzeczy?
Jeśli zostawiłem te rzeczy.
Byłeś przy takim kamieniu jakimś. Przy kamieniu, o, jesteś zabicie.
Zabił mnie!
O. Wiem, trzydziesty siódmy byliśmy. No, logo, powiedzmy.
Ech.
No, i tak nieźle. Jak kogoś byśmy zabili, mogli, możemy dostać teraz e, tą, wiesz, jakąś rzecz. Jak zabijemy.
Raczej nie zabiłem.
Możemy.
Raczej nie zarobiłem.
No. Jeszcze raz polecimy spokojnie. Ciup, ciup. Już cię wysyłam. Ciup. Zapka poszła. I join. No, czasem jak nas rzucało, to byliśmy naprawdę. Ostatnio przy, yy, złapaliśmy.
To zależy, gdzie nas wrzuci, tak, tak.
No, no. Na takie pola to wiesz.
No.
Ale jedno ci powiem, jak mnie wylosowało e, ostatnio z nim, e, kurczę, to byliśmy szóści nawet, kurczę, no i liczyliśmy, że nawet
Wow.
Wow.
dłużej, no, ale kurczę,
I co, dostaliście coś?
I co do...
skurczybyki. Nie, nie dostaliśmy nic, no. Szkoda. Ale, o, jesteś obok mnie.
Mhm.
Tutaj można poruszać się, tam to jakbyś się ciągnął, co nie? Nie wiem, czy ty tak samo miałeś. Mi nawet kroków nie pokazywało.
No nie wiem.
Dziwne jakieś, o. Rozjechał mnie.
No.
No.
Kobiecinę mam! Mam kobiecinę! Klepię kobiecinę.
Kurczę. Nie. Nie skoczę jednak. Tak, skocz do tej dziury, to, to nie będziesz mógł się ruszyć stamtąd.
Wiem. Hop.
Wiem.
<laughs> Już nas rzuciło.
Mhm.
<laughs> Szyb, szybkie są te wrzucania.
Mhm.
Jak w mieście, to kryjemy się od razu do budynku i opanowujemy jeden budynek. Wziąć bronię
No spoko.
No spoko.
i, i, i czekamy do tych y, trzech minut, co powiedzą, i dopiero ruszamy wtedy.
Okej.
Oni się trochę powybijają. Kurczę, jak to fajnie jest normalnie. To jest, kto pierwszy weźmie broń, ten jest lepszy przeważnie, ale... Gdzie ty jesteś? A, jestem znowu nad tobą.
Tam, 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 tam.
Dobra.
Tam, tam, tam.
Szukajmy jakiegoś domu. Miasto mamy tak yy, po lewej bardziej. Widzisz, gdzie ja lecę?
No. Wiem, widzę, widzę, widzę.
Wiem, widzę, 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 widzę.
Leć do tych yy, miasta. Leć do miasta.
Okej.
Ten kwadrat jakby po lewej taki. Dobra, ja, ja lecę tam do tych y, domów i jak najszybciej chociaż opanować jeden dom i wziąć sobie kurde rzeczy. O! Dobra, ja już jestem. O, biegać mogę. Super, nareszcie nie Bóg, kurwa.
Okej.
Okej.
Wchodzę na górę,
Czekaj, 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 czekaj.
Czekaj, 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 czekaj.
bo ja muszę jak najszybciej jakąś broń, kurde, znaleźć, bo to inaczej zginę.
Ta, wiem. Idę do ciebie, więc spokojnie.
Marnie.
Idę do ciebie, spokojnie.
Jak coś, to nie strzelaj.
A!
No coś to nie strzelaj.
Nie mam broni na razie. Żadnej.
Tutaj mam jakiś plecak, coś tam jeszcze.
I jakiś plecak, coś tam jeszcze.
To ja plecak też mam tutaj. Hełmy, te kurde dziadowskie te.
Słyszałem, jak ktoś przyjechał jakimś samochodem.
Dlatego muszę jak najszybciej broń jakoś wziąć. No, o jest, amunicja. Ale nie ma tej. O jest, pistolet, dobra.
Kurde, gdzie ty jesteś?
Na górę poszłem schodami. I medykamenta mam, dobra, jednego. Wow. Słyszałem, że ktoś...
No to ja.
No to ja.
Tak, to ty?
Chyba ja.
Dobra.
To ja.
To już się nie okazało, że, że, to, że to nie ty. Otwierasz drzwi?
Tak. Tylko nie wiem, gdzie ty dokładnie jesteś.
A, dobra.
Nie wiem, gdzie ty dokładnie.
Ja jestem na najwyższym poziomie. I to jest broń nawet. dziewięć milimetrów, piętnaście, bierz go.
O, u.
Bierz, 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 szybko.
Kurde, żebym się wystraszył.
Nie strasz się aż tak. I opanowujemy ten cały, ten. Czekam aż do jak najdłużej.
A tutaj?
Tak, tutaj, tutaj. Na najwyższym.
Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, nie, nie. Patrzę, że gdzie...
I czekamy.
Czy coś jeszcze jest.
Nie wiem, tutaj
Ty masz trzydzieści amunicji, więc wiesz. Tobie tam trochę lepiej. A ja mam tutaj dwa razy po siedem, więc wiesz. Bo ja mam inną broń. Ty pozbieraj, co masz tam pozbierać i, i tyle. Przyjdzie tu ktoś. A, i wyrzuć sobie...
Kompas mam. Kompas! A.
Kompas masz?
No.
No, no. To powinieneś. No. Wyrzuć sobie, jak one się nazywają,
Ty chcesz pleca? Plecak?
Ty chcesz plecak?
kurde.
Plecak?
Masz plecak?
Mam. Tu jest nawet.
No.
Ale dwa? O, jest? O, to ja nie mam.
Blue backpack.
Dobra, dobra. Zejdź jakoś tak i patrz na tyły, żeby nam gdzieś dupę nie zrobili.
O, patrz jaka broń!
O, patrz, jaka broń.
I wywal...
A K.
Taka...
Mam A K.
Akacz? No to bierz akacza, ale to graj z tym akaczem.
No, ty też masz broń, patrz. Ty, ty też masz broń, Magnum.
Ty też masz broń.
To weź akacza, weź akacza sobie aktywuj.
Dobra.
No. Ty jesteś yy, z lepszotą. I, i patrz na drzwi na razie.
Spoko.
Spoko.
Dobra. Dobra, gotowe. Chodź tutaj. Przy schodach. I wywal yy, buty. Wywal buty, bo wszystko słychać, jak biegasz. Wywal buty.
Okej.
Dobra. I teraz tylko buty. Bluzki nie musisz. Dobra, idziemy powoli na dół. Trochę tu ja.
Okay. W H jeden Z jeden.
Sprawdzimy.
W jeden zero jeden.
Sprawdzę ten na szybko tutaj, czy coś jest. Tutaj nie, teraz nas nikt nie słyszy, że, że biegamy, czy coś takiego.
No spoko.
O!
No spoko.
Mokołotowa mam!
No to spoko.
<laughs> Mokołotowa.
No to spoko.
Ty, ty tak mnie nie blokuj, bo ja nie mogę wtedy wychodzić. Jakby nas ktoś atakował, to byśmy kurwa zjechali na ten. Jak będzie coś, to ci powiem na przykład. Idzie.
No, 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 no.
No, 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 no.
Dobra, na dół. Tutaj trzeba też zobaczyć.
Czekaj. Przeładuję rewolwera. Sprawdzaj tyły tam. Tu. Na tyły, no. Myślałem, że, że ten.
<laughs> Nie!
Byśmy gdzieś pierdzieli.
Nie.
Dobra.
Ale przez okno mogą strzelać, więc uważaj.
Ale bez...
Mogą, mogą. Chodź tu.
Słyszysz, Marcin?
Idziemy do drugiego budynku.
Co?
Wysłać, zaaplikować wiadomość
Tam już ktoś był.
No dobra.
Dobra.
rano.
Ktoś...
No dobra.
Tylko teraz.
Chodź, chodź, chodź. Tutaj idziemy.
Teraz nie mam jak.
Teraz nie mam jak.
Marcin, nie interesuje nas to, że nie masz jak, tylko się wyłącza i... I tyle, a nie. Nie ma jak. Ja mówię, że za chwilę wyślę ci.
Tutaj sprawdzam, czy coś jest. Plecak tylko. Dobra.
Tutaj coś jest? Idziesz za mną? No dobra.
No idę.
No idę.
Że, że kurde ten oberwali. To sprawdzamy po kolei to za ten czas. Oj, i chyba tak długo jeszcze chyba nigdy nie, nie wytrzymałeś, co nie?
Gdzieś ty kurde jest?
<laughs> Wyszedłem z tego domu, przecież nie będę stał w jednym miejscu.
Gdzieś ty kurde jest?
Tutaj.
Ale w którą stronę żeś poszedł?
Powinieneś mnie widzieć. Masz ikonę.
A tu.
Przez te same wejście, co weszliśmy.
No to mów, że idziesz.
Widzisz mnie na ikonie, no. Przecież jak nic nie ma, to ja przecież nie będę stał i się przyglądał. Tutaj trzeba szybko podejmować decyzję.
No.
No.
Szukam jakiegoś karabinu niż pistolet. O, pistolet. Pistolet to pistolet. Kurde, głupi ten. Wychodzimy tym bocznym. O. Tam nie. Do tego zobacz.
Nie, czemu? Ja byłem dwunasty.
Nie, czemu? Ja byłem dwunasty.
Hmm.
Jak żebym sam grał.
Jak sam grał.
O, rewolwer. Biorę amunicję.
Mhm.
Tam jaka jest y, broń?
Magnum.
Magnum.
To, to dobra, nie miesza z tym. Chodź na górę, sprawdzimy, y, czy jest jakiś karabin. Czy by... O, jest kałach. Mam kałacha, ale amunicji nie mam, czekaj.
No to bier. O.
O.
A tu jest ten.
A tu jest ten.
Dobra.
O, ktoś przyjechał.
O, ktoś przyjechał.
Słychać. O.
Już.
Kusza. Kuszy nie potrzeba. Dobra, wyżej, wyżej, wyżej. Żeby zaraz tutaj nas nie zaskoczył.
Mhm.
Potrzebuję amunicji do tego kałacha.
Mhm.
Rewolwer. Kurna, no nie ma amunicji. O, shotgun. Ale co z tego jak shotgun, jak amunicji on nie ma.
Ale strzela.
Ale strzela.
Shotguny, wszystko, karabiny, ale nie ma amunicji.
No. <laughs> Wystraszyłeś się?
Wystraszyłeś się?
Odrobinę. Dobra. Sprawdzam.
O! Ktoś idzie.
O! Ktoś idzie.
Słyszałem, jak ktoś otwierał drzwi.
Słyszałem, ktoś otwierał drzwi.
Dobra, dobra. Cicho, cicho. Stań obok mnie tutaj. Bo on tam nie ma, nie chowaj się, tylko ty masz kałacha, ty masz kałacha. Więc ty strzelasz. Ty masz kałacha, ja, ja mam kałacha, ale nie mam amunicji. Ty masz kałacha, ty powinieneś go zmiażdżyć jednym magazynkiem nawet.
Spoko.
Ja mam pistolet, więc wiesz.
Idziemy czy nie?
Czekaj, czekaj. Ktoś otwierał, to to... On nas nie słyszy, jak biegamy. Ale nie chciałbym mm, znaleźć się w sytuacji takiej, że...
Wiem.
Dobra. Tędy, sprawdzimy. Okej, tutaj coś jest. Łuk. Dobra, gaz już. Dobra. Gdzie my jesteśmy? Mapa. Do... Sześć. Jesteśmy w tym.
Shotgun.
Dobra, w okręgu. Do... Marek.
Shotgun.
Shotgun, ale z amunicją?
Chyba bez. Nie wiem.
Gdzie, gdzie? Gdzie ten shotgun z amunicją?
Tu leży. Tu.
Tu leży.
Na dole.
Tu.
A, to sam shotgun. Ale no, no, ale to sam shotgun, bez amunicji. Ja potrzebuję amunicji. No. Tutaj, to jest, to jest, no. Benny. Mamy utrzymać się.
To?
To?
Dawaj, na razie się utrzymujemy.
Dobra.
Dobra.
Dobra, ty będziesz shotgunem, ja będę rewolwerem i tym. Bo nie mogę, no, no nie mogę kałacha wziąć, jeśli amunicji nie mam, to po co, na co?
Wyszłeś?
Dobra. Nie, jestem tutaj. Patrz na wejście. Ty masz kałacha. Na razie.
Dobra, to siedzimy tutaj.
O.
A to siedzimy tutaj.
To na razie siedzimy.
Wył...
Kurczę, zamykam.
O.
Zamykam, a tu otwierasz.
O.
No. No i patrz się w te wejście na razie. Okna nie ma tam, żebyśmy nawet...
Spoko.
Spoko.
No.
Nie, nie ma.
Nie, nie ma.
Jest czterdzieści osób jeszcze.
Okej.
Mam dużo do pistoletu amunicji. Do rewolweru. I mam jeden medykament. Jeden. <laughs> I podpalacz jeszcze. Około to. To jest dobra sprawa, jak ktoś jedzie, czy coś, kurde, albo biegną ludzie. Dobra, mapa, sprawdzamy, co to jest.
Mhm.
No dokładnie na D sześć. D sześć. Dokładnie jesteśmy w tym mieście. Będziemy musieli iść na pewnie na C cztery, czy w granicach tak, ale mamy obronić się na razie w tym mieście. No. Czekajmy, aż ktoś... Oni nas nie słyszą, jak biegamy, no to to jest plus.
A ty kogoś słyszysz?
<laughs> I się nic nie dzieje na nas.
A ty kogoś słyszysz?
My go będziemy słyszeć, jak będzie biegał w na przykład takich... Ktoś was jeszcze? Na arce? A słyszysz mnie, Marcin?
Słyszę.
Słyszę.
No, no. Ktoś wlazł na arce.
Witam.
Cześć, cześć. Nie przeszkadzaj, bo gramy w H jeden Z jeden.
No cześć.
Okej.
Cisza, bo no tutaj nawet nie będziemy słyszeć, jak ci kurwa oni będą biegać, czy nie. Ja patrzę na mapę na bieżąco.
Ja... Rafał, ja nic nie słyszę, bo coś buczy od ciebie.
Spokojnie. Tak, bo tak jest muzyka, no. Czekaj, ja na bieżąco patrzę na mapę. Jak będziemy coś... Ty będziemy w okręgu. Jak coś, to będziemy się cofać najwyżej, jak będzie coś nie tak.
No.
Witam cię, Maron, jak tam yy, z...
No siema.
Dobra, nie ma czasu na gadanie.
za granicą.
Gadać sobie będziesz gadać sobie później.
Dobra, yy, ten, Rafał, yy, będę miał do ciebie sprawę potem.
Wysłałeś to czy nie wysłałeś?
Później, później.
Będę na pri...
Zaraz wyślę.
No.
Będę na privie.
Dobra. Idź pan w pizdu. Bo normalnie ten tu wie, ja, czasem jak będzie gadał i gadał i gadał i gadał, nawet nie ten. Ja sprawdzę mapę. Ty tam patrz tylko na ten wejście.
Mam cały czas przy celowniku.
No.
Ja mam cały czas przy sobie.
No.
Wiesz, wróć tutaj to wstecz. Żebyś wiedział. Yy, długo będę cię prosił?
Kilet, patrz.
Nie, patrz.
Ile osób zostało?
Wiem, wiem, wiem.
trzydzieści jeden?
trzydzieści jeden.
No.
trzydzieści jeden, no.
No.
Masz w prawym górnym rogu.
Tak, tak, tak.
Tak, tak, tak.
Mm, dobra.
Czekaj, mapę zobaczę.
A ja mapę zobaczę.
Dobra, jesteśmy w okręgu.
Dobra, jesteś w okręgu.
Ja wiem, wiem, wiem.
Najgorzej, jeżeli będą tutaj przechodzić. Do nas.
Tak, tak.
Noc.
Tak, tak, tak. Tylko trzeba się ruszyć. Zaraz. Dobra, ruszamy się, bo ten...
Tak.
Tak, jedziemy. Czekaj. O, w tamtą mańkę. Czyli musimy wyjść.
Dobra.
Gonisz za mną?
No.
Idę, idę.
Idę, idę.
To chodź, chodź, chodź. Idziemy na N. Na N. I patrzę na lewo, na prawo, żeby nas kurwa ktoś nie zaskoczył.
<laughs> No.
No.
N to północ, wiesz.
Mhm. Masz kompas?
Masz kompas?
Tak, tak. Każdy ma. Dobra, idziemy teraz w prawo, tutaj za budynkiem, schować się bardziej tutaj w krzaczorach niż kurwa w tych budynkach, bo nie mam zamiaru.
Aha, to w Battle Royale dostajesz kompas.
No to
To każdy dostaje.
Aha.
Tak, tak, nie ten, ten.
Aha.
Każdy dostaje. I to jak ktoś nie obsłuży se na mapie, gdzie ma y, iść ten i tak dalej, no to dwadzieścia dziewięć.
Samolot, słuchaj.
Samolot, słuchaj.
Uważaj na domki.
Dobra.
Uważaj na domki.
Wiem, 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 wiem. Nie chodzi o to. A to nie N, no Z to Z. C, C, C.
Oho.
No naciśnij C, C, żeby nie było.
Oho.
Słyszałem, jak ktoś jechał.
Cześć, jakaś
No to się niech jedzie.
Samochód jakby mieć, to byłoby spoko.
Stań se w krzaczorach.
Samochód jakby mieć, to byłoby spoko.
Stań se w krzaczorach. Stań se w krzaczorach na razie, tak gdzieś. Ale żebyś nie, nie był widoczny z każdej strony.
No to tu.
No.
Spoko.
No. I dwadzieścia osiem. Ogarniaj i patrz na lewo, na prawo, ze środka i tak dalej, żebyś kurwa, że na, od tylca ktoś nie wziął. No to mapa. Ja sprawdzam mapę. Ha, zostaliśmy w środku, kurwa. Trzy, trzymaj tutaj. Nie, nigdzie tam nie idziemy, stoimy tu.
No spoko, spoko, kurde.
No spoko, spoko.
Ale są emocje, nie?
Jesteśmy w środeczku. No, sześćdziesiąt sekund dopiero gaz puszczą.
Skąd ci wezmę bułkę?
No, zglądaj się na tył i tak dalej, i tak dalej.
Nie mam bułki.
Jesteśmy D sześć, czyli będziemy w okręgu, musimy iść na północ. Tędy. Nie, tu jest wyjście z miasta. Jesteśmy w wyjściu.
Na północ musimy iść, tak?
Tak.
Umysł się.
Na N N W, tutaj, czyli będzie na wprost chyba. Zaraz zobaczymy.
N E, no to masz na wprost. Tu.
E, E, to masz wprost.
Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Ja wiem. Ja wiem. Ja patrzę na mapę oraz na to. Jesteśmy przy... Z której strony? To mnie zastanawia.
No. To wtedy będzie wiadomo, w którą stronę Mańkę biec.
To N, N, E to masz na ukos w prawo.
Czy jesteśmy na przodzie, czy na tyle.
Tak jak teraz właśnie patrzę, to masz tak.
Ja wiem. Wiem. N N W, nie N E.
A, N, N, W.
N N W, czyli tak pod skosem w lewo.
No.
Tak mi się wydaje, że tamto. Dzidzia, ciszaj tam. Bo nawet nie będę słyszał. Dzidzia, Dzidzia, hello. Ja nie jestem Dzidzia. <laughs>
Tak.
Dobra. Tak jest. Sprawdzam.
Idziemy?
Czekaj. Jak będziesz widział gaz dopiero. Patrz na lewo, na prawo. Tak, na tyłach mamy gaz.
Mm.
Dobra, stój, stój. Dopiero jak będzie trochę tak... Oni zaraz będą uciekać.
No, jest gaz.
Dobra, uciekamy. Dobra, uciekamy, bo on bardzo szybko idzie. Chodź na prawą stronę domku.
Oho, samochód.
Oho, samochód.
Samochód.
Wiem.
Samochód.
Wiem.
O ciul.
A, zabili mnie. Kurwa, masz kałacha.
No. Ale też został ranny.
No.
Zabiłeś?
Piętnasty.
Nie?
Nie zabiłem go, bo...
Serio?
No, poważnie.
Ty miałeś kałacha, chłopie, a oni strzelbę. Nie.
Ale też został ranny.
Oni gówniane strzelby mieli.
Ale też został ranny.
Dwóch ich zostało.
Eee, szkoda.
No, dwóch.
I zostało. No, dwóch.
Jeden był w samochodzie, a drugi wiesz.
Jeden w samochodzie, a drugi też.
Wiem, oba wyszli, bo wyszli na mnie. Ale wiesz, ty miałeś kałacha, ty kałacha jak walisz, to kurwa, no.
No to co z tego, ale no... Strzelał do mnie cały czas.
To do mnie cały czas.
No, a ty ile masz amunicji?
Dobra, ja muszę kończyć.
On przeładował.
Dobra, ja muszę...
Dobra. Dobra, to ja se też pójdę, zjem. Na spokojnie.
No.